Często do naszego sklepu przychodzą klienci, którzy chcą kupić udarowy klucz elektryczny. Nie wszyscy jednak potrafią sprecyzować swoje potrzeby i oczekiwania względem tego narzędzia, a to jednak kluczowa sprawa, aby dopasować sprzęt do rodzaju pracy, jaką wykonują. Cześć! Witam wszystkich na kanale firmy ProTECH, na którym będziemy prezentować i testować najciekawsze produkty z oferty naszego sklepu internetowego i nie tylko. Na co dzień zajmujemy się zaopatrzeniem zakładów produkcyjnych, warsztatów ślusarsko-spawalniczych oraz klientów indywidualnych w narzędzia do szeroko pojętej obróbki metali. Zaopatrujemy również warsztaty samochodowe, blacharsko-lakiernicze, szkutnicze w narzędzia ręczne oraz wysokiej jakości materiały ścierne. Nasz sklep stacjonarny możecie znaleźć w Krośnie na Podkarpaciu, natomiast adres sklepu internetowego możecie znaleźć mniej więcej tutaj. Dodatkowo obie lokalizacje są dodane pod filmem. Zachęcam do subskrypcji kanału. Przed nami wiele ciekawych, mam nadzieję, i wnikliwych testów markowych narzędzi oraz materiałów ściernych. Klikając subskrybuj, nic Was nie ominie. Jako sprzedawca, ale przede wszystkim pasjonat narzędzi i ich ciągły użytkownik, chcąc sprostać często indywidualnym potrzebom naszych klientów, jakiś czas temu zacząłem zgłębiać wiedzę odnośnie tych narzędzi. Szukałem szczegółowych informacji, obejrzałem wiele testów i porównań, które pomogłyby mi bardziej trafnie i świadomie dopasowywać sprzęt do jego użytkownika. No ale właśnie. Większość filmów przedstawia odkręcanie szpilki koła, nakrętki od ciągnika, czasem dodatkowo pokrytej korozją czy starą farbą, ukazującą, że dane połączenie nie było dłuższy czas odkręcane. Jednak mało kto posługuje się kluczem dynamometrycznym na tych filmach, aby chociaż mieć świadomość, jaka siła została użyta do dociągnięcia nakrętki czy śruby. Idąc dalej, pomiar samej siły dokręcenia, który nie uwzględnia pomiaru siły potrzebnej do rozkręcenia danego połączenia, też nie do końca się sprawdza, bo do końca nie wiemy, jakich wartości się spodziewać. Jest dość logiczne, że zupełnie inne siły są wymagane do rozkręcenia świeżego połączenia, które przed chwilą było dociągane, a zupełnie inne do rozkręcenia połączenia, na które wpływ miał czas, sezon zimowy, sól drogowa, korozja itd. A teraz najwyższy czas, abym opowiedział Wam nieco o tym, co znajduje się za moimi plecami i co skłoniło mnie do budowy tego czegoś. To, co aktualnie widzicie, to powiedzmy przyrząd, tablica do mierzenia poszczególnych sił momentów dokręceń oraz sił potrzebnych do rozkręcania danych połączeń. Jest to mój autorski pomysł, który udoskonalałem w tak zwanym międzyczasie przez ponad pół roku. Cały przyrząd, czyli blacha, śruby, nakrętki oraz podkładki były finansowane przeze mnie.
W tym miejscu również chcę podkreślić, że cały test nie jest przez nikogo sponsorowany. Żadna firma nie miała wpływu na wyniki. Dołożyłem starań, aby wszystkie pomiary były osiągnięte w maksymalnie równych warunkach dla wszystkich narzędzi. Pokrótce, o co tutaj chodzi i po co użyłem aż tak wielu śrub. Patrząc na tablicę, widzicie 12 rzędów śrub. Pierwsze trzy rzędy, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie od góry, mają zakres dokręcania śrub od 150 do 600 Nm w odstępie co 50 Nm. Następnie dolne rzędy są przewidziane dla momentów dokręceń w zakresie od 650 do 1500 Nm. Również w odstępie co 50 Nm z opcją, że ostatnie śruby M30 klasy 10-9 umożliwiają nam według momentów dokręceń dla tych przekroi oraz klasy twardości maksymalnie wielokrotne dokręcenia na poziomie 1950 Nm. Więc mamy jeszcze 450 Nm zapasu względem klucza dynamometrycznego. W taki oto sposób mamy możliwość jednoczesnego testu 5 kluczy udarowych w jednym czasie, natomiast jeden rząd w zakresie od 150 do nawet 1950 Nm jest rzędem testowym, na którym będziemy sprawdzać siłę, jaka jest potrzebna zarówno do dokręcania, jak i do rozkręcania danego połączenia. Taka ilość śrub była podyktowana chęcią testowania jeden po drugim kluczy udarowych, aby za jednym razem kluczem dynamometrycznym przygotować cały zakres śrub dla wszystkich kluczy udarowych. Celem tego wynalazku było stworzenie urządzenia, na którym będzie można testować klucze udarowe, które będzie uwzględniało stałe, mierzalne i przewidywalne siły dla wszystkich testowanych kluczy. Poza tym chciałem podjąć próbę chociaż uporządkowania nieco wiedzy na temat tego rodzaju narzędzi, ich możliwości i zastosowań w praktyce i podzielić się wynikami moich testów z naszymi widzami. Zależało mi na odzwierciedleniu środowiska, w którym często odkręca się zapieczone, skorodowane śruby oraz aby opory przy odkręcaniu nakrętek były jak największe. W tym celu wykonałem blisko 500 pomiarów w trakcie budowy tablicy, porównując ze sobą 4 rodzaje podkładek, aby maksymalnie zwiększyć tarcie pomiędzy elementami oraz dodatkowo 4 rodzaje klejów do gwintów, które również zwiększają ekstra moment luzowania takiego połączenia. To razy kombinacje z różnymi klejami oraz podkładkami w celu osiągnięcia maksymalnego powtarzalnego oporu przy odkręcaniu dało mi mniej więcej taką liczbę pomiarów. Na samym początku testów używałem zwykłych podkładek, następnie podkładek sprężynowych, później testując nadal z podkładkami typu Nordlock, a kończąc na podkładkach stożkowych zębatych marki Schnorr, które najlepiej sprawdziły się do tego testu.
Później w celu podniesienia oporów przy odkręcaniu zacząłem eksperymenty z podkładkami plus kleje do gwintów. W tym miejscu dziękuję panu Marcinowi Nadera z laboratorium firmy cx80 za wersję testową kleju do gwintów oraz cenne wskazówki w aplikacji, aby klejone rzędy śrub miały przy odkręcaniu powtarzalne wyniki. Mając już świadomość sił, jakie będą działać na te śruby, musiałem stworzyć sobie pokrętło na 3/4 cala, które wytrzyma próby odkręcenia nakrętki z porcją kleju przy dokręcaniu dynamometrem na maksymalną przez niego wartość 1500 Nm. Tutaj na przebitce widzicie, jak wygląda moja pierwsza wersja pokrętła, do którego została przyłożona siła 950 Nm, co można porównać do 95 kg na metrze. A tak wygląda nowa, poprawiona przeze mnie wersja pokrętła z rury grubościennej o średnicy 43 mm, która, mam nadzieję, wytrzyma te testy. Dla porównania używanych przeze mnie maksymalnych sił dodam, że koła do naczep TIR dociągamy w zależności od modelu i producenta momentami plus minus w zakresie 600 do 900 Nm. Czyli nacisk na pokrętło wynosi od 60 do 90 kg na metr rury. A w naszych testach będziemy walczyć z siłami nawet 150 kg na 1 metr, czyli 1500 Nm. Tyle tytułem zapowiedzi kanału. Jeżeli interesuje Was taka tematyka, już dzisiaj zapraszam na pierwszy odcinek, na którym skupimy się na zakresie do 500 Nm. Zapraszam do oglądania.